<laughs> I przypadki ABW w domu i takie rzeczy, także to my już wszystko znamy, i SKW i wszystkie służby w koło, także to my, że tak powiem, mamy takie hobby, którego na razie nic nam nie może zabronić robić. I tak to wygląda, nie?
Kolejna kontrola.
Do pamiętniczka.
Panowie znowu próbują łamać prawo. Wyciągamy, nagrywamy.
Nie robimy tego złośliwie.
Numer boczny tylko w razie W, żeby można było wszystko ustalić. Bezpodstawna próba legitymowania. Proszę bardzo, Rafałek, dzień dobry. Za plecami mamy Katiuszę. Tam jest Łańcut, podejście 2.7. Najsłynniejsza Biedronka. Tu się nagrywa, tu się też nagrywa.
Tego Lauda już w sumie na podejściu to nie koleżko.
Idziemy tam z boku?
No można by.
Dziękujemy, było miło.